Doświadczenia zbiera się jak perełki do swojego naszyjnika i nie można się nimi podzielić. <laughs> Nie no, można opowiadać, <laughs> gdzie się znalazło, ale każdy musi sam znaleźć swoje perełki. Wtedy wiesz, bo doświadczyłeś. I ta wiedza jest już twoja. I nikt nie namiesza ci w głowie. A wszyscy mogą mówić, że coś jest czarne, ale ty wiesz, że jest białe. Wszyscy mogą mówić, że duszy nie ma, ale ty wiesz, że jest. Ja nie przekonuję nikogo do mojej wiedzy, bo to mój osobisty naszyjnik pereł. Lecz z radością dzielę się ze znalezienia nowej perełki. Czasem mówię, gdzie szukać, ale ja za ciebie twojej perełki nie znajdę.